Hej, cześć, witajcie, ja jestem Simoon i witam was po raz kolejny na moim kanale, tym razem z Minecrafta z odcinka trzeciego. Yy, w jutrzejszym odcinku będzie Osiris New Dawn, także mam nadzieję, że ta kiłka wam się spodoba. Zobaczymy, jak będą odcinki wrzucane, się wszystko okaże, na razie próbuję wrzucać codziennie yy, i mam nadzieję, że to wam się podoba. I tak, jeśli ta seria wam się podoba, odcinek ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, jeśli jesteś nowy, to subskrypcję z dzwoneczkiem. Eee, no i co, no ja cię zapraszam do dalszej części filmu. Dobra, jesteśmy już po cięciu, ee, po cięciu, w sumie na samym początku filmu. Mam dla was przykrą wiadomość, udaliśmy się do kopalni, znaleźliśmy e, opuszczoną kopalnię, natomiast nie nagrał się film. Tak, e, takie rzeczy się zdarzają, jak zawsze mi. Nie nagrał się film. E, przez co po prostu musimy zacząć od tego miejsca. No przepraszam was za to, byliśmy w kopalni, zaczęliśmy sobie robić tutaj powoli wszystkie rzeczy, mamy już zebrane, no w sumie to nic ciekawego super nie było. Super rzeczy, skrzynek jeszcze nie napotkałem, na razie jesteśmy w tej kopalni. Jedna rzecz, nie będę niż, nie będę się zbliżał do samych spawnerów, ponieważ na razie wydaje mi się, że jeszcze chyba nie jestem gotowy i za jakiś czas dopiero zaczniemy się po nie wybierać. No przepraszam was za to, że po prostu się tak stało, ale też yy, yy, ale też nie mogę jakoś yy, wszystko. Yy, chodzi mi, że nie mogę. Yy, no to był czysty przypadek, tak? Nie chciałem, żeby się nie nagrało. Zresztą to jest pierwszy film, w którym wchodzimy do kopalni, czyli dosyć walna, wa-, ważna e, rzecz. E, no i się tak zdarzyło, że, że się tak zdarzyło. E, tam jeszcze nie byliśmy. W sensie ja nie byłem, bo wy to od początku was nie było. Okej. Okay. E, tu się już zaczyna zwykła kopalnia. Tam jest lawa. Tu też jest kopalnia. Bardzo dużo e, samych... Gdzie to ja lawę sobie zostawię?
E, w spokoju. I zrobię sobie piecyk. E, no przepraszam was, że to się nie nagrało, ale tak się zdarzyło. E, I niestety trzeba to przeboleć. No przykro mi, naprawdę. Nie wiem, o czym mam mówić, bo wszystko, co chciałem powiedzieć, też powiedziałem i to się nie nagrało niestety. Mm. No, za ciekawe to nie było. No, takie rzeczy też się zdarzają. Dobra, czyli co to? Jezu, co ja zrobiłem? To. Eee, dalej nie pamiętam, jak się robiło. Za mało mam drewna. Tyle powinno wystarczyć na zrobienie tego. Czy dalej jest dobrze? No, jakbym teraz to stracił, to już bym chyba odpuścił sobie dzisiaj ee, granie w tą grę. Okej, w takim wypadku lecimy. Dobra, zrobię sobie tak, bo jest totalnie tutaj za dużo dróg i ciężko mi to badać z wszystkich stron. Okej, dobra. Eee, trochę żelaza jeszcze. O, no zapomniałem, że przecież takie coś zawsze się musi stać. Eee, trochę żelaza jeszcze nie zaszkodzi. Nie wiem, po co w ogóle to tory trochę, mam torów, to mi jest potrzebne. Jest skrzynka.
O właśnie. Zabezpieczyć się przed szkodnikami. Lazuryt. Hmm. Obejdzie mnie, co nie? Tak. A zobaczcie, od góry będzie mnie próbował. Strasznie dużo dróg. Totalnie. Chaos. Eee, poza tym coraz mniej pochodni mam. Jest i żelazo. Właśnie, w następnym odcinku nie wiem, czy nie wybierzemy się już po diamenty. Bo żelaza mam już dużo dosyć. I w sumie przydałoby się już zdobyć te e, ważniejsze surowce niż tylko, e, niż tylko żelazo. O proszę. Kolejna skrzynka. Mamy znacznik, fajnie. Chociaż znacznik chyba można zrobić, ale to tam trudno. E, samo to zniszczymy, bo po co nam... Weźmy jeszcze oczywiście żelazo. Żelazo zawsze potrzebne. E, Okej. Zaraz będę chyba musiał wracać do bazy, bo już mam pełny ekwipunek. Czekajcie, skończmy ten kill off. O właśnie. E, dobra, to chyba wracamy. Nic już na nas nie będzie czekać. Chociaż, jak widzicie, pomyliłem się. Mamy tutaj skrzynkę oraz jeszcze żelazo.
Dobra, ja nie wiem czemu, ja jestem osobą, która się zabezpiecza przed e, nieoczekiwanymi. Żelazo, tory, złote jabłko, fajnie. No, ale ogólnie to... Dobra. Skoczyłem jeszcze po to żelazo i wracamy. Żelaza to ja chcę mieć jak najwięcej, żeby później się o to nie martwić i pomijać je w kopalniach. Eee, tak. Jeszcze jedno, a dobra. Już gdzieś to w sumie. W takim wypadku to nie wiem. Chyba tutaj, nie wiem, pójdziemy chyba prosto do góry. Tak mi się wydaje. Nie chce mi się odszukiwać wejścia, które też jest nie wiadomo gdzie. E, jakoś super głęboko nie jesteśmy. Dlatego wyjścia nie powinno, z wyjściem nie powinno być problemu. E, wiem, że trochę krótko byliśmy, ale uwierzcie mi, że ja byłem dosyć długo w porównaniu, no, tylko przez, e, przez to właśnie, że stało się to, co się stało, e, to no, nie widzieliście tego. Jak chodziłem po tej kopalni, a rzeczywiście się nachodziłem. Skrzynek nie znalazłem. Widziałem jeden spawner e, pająków, ale postanowiłem, że nie będę się do, do niego zbliżał. Jak wejdziemy ponownie, to mogę e, tam pójść. Bo oczywiście będziemy odwiedzać to miejsce raz na jakiś czas. E, jeszcze ogólnie to... To już jest chyba ziemia. I wydaje mi się, że jest... Tak, no to jest. Jesteśmy gdzieś... Ej, jak ja dostałem?
Wyjazd z mojej posesji. Co wy sobie w ogóle myślicie? Okej, kładziemy się spać. Dobra, odłóżmy. Tak. A to na górze jest. Tak. Eee, zróbmy sobie skrzynki. Trzy tylko? To już były chyba trzy. A nie. Okej. Eee, tutaj materiały. Na razie wszystkie. Eee, eee, odłóżmy po prostu to, co jest nam zbędne. Eee, tymczasowo. Ten jeden pięć to też na razie tutaj. Wagoniki, tory, wagoniki, o lazuryt sobie damy tutaj. E, nasiona tutaj, tutaj kolejne tory, znacznik tory. E, zgnite mięso możemy dać tutaj łącznie z kościami, tutaj węgiel, e, piasek tutaj, chociaż piasek chyba jest też tutaj. E, a właśnie e, chleb odłożymy, strzały zostawimy i w sumie jest chyba wszystko. Jeszcze złote jabłko. O właśnie. E, przynajmniej mamy trochę więcej jedzenia. E, przejdźmy się i zobaczmy, czy nic tu mi się nie pląta dookoła. E, dookoła bazy. Tak jak właśnie tamten dziad. Nie mam przy sobie. Niestety. Nie spadniesz, co nie? Dobra, i tak zginął. Eee, patrolu nie ma, także jest spoko. Eee, to może tak. Zbierzmy sobie oczywiście. To już jest wyrośnięte na pewno. Nie, to jest wyrośnięte. Z tego są cztery jabłka. Cztery aż. O! Czyli warto poczekać, warto poczekać na ziemnioki. Eee, tu, oj, eee, tutaj nic nie ma. Ojojoj, bardzo dużo. Ale to dobrze. I nie wiem, czy w kolejnym odcinku będę robił już. Eee, zresztą sami zobaczycie co. Eee, no.
Bardzo dużo. Staki wypadają. Tylko z takiej hodowli. Eee, cieszy mnie to. Bo w sumie no jest to e, mi potrzebne. Zresztą zobaczycie do czego. E, ja tylko zbiorę sobie wszystko, co tu jest. Tutaj w ogóle bardzo szybko rośnie bambus. E, dynię sobie zbiorę. E, dynię później będziemy mogli też dawać na samy ten, jako samą ozdobę. E, zresztą sobie zobaczycie, mamy trochę dyni. Mamy aż trzy staki tego. Fajnie. E, zobaczymy, czy możemy to robić. Bo byłoby mi to bardzo... E, O! Potrzebujemy nici. Ile my mamy nici? dwadzieścia siedem. Eee, zużyję, wiecie, bo na razie mi nić jakoś super nie jest potrzebna. Na ile? Na dziesięć może. Jak to było? A, tak. Dobra, czyli tak. Tak. Okej. Zróbmy ile możemy w sumie tego. Dwa staki wyszły, okej. Jestem ucieszony, bo to mi też będzie potrzebne. Może nie w takiej ilości, ale pajęczynę zawsze możemy zebrać. E, będzie to chyba tutaj stało. Tak mi się wydaje, że gdzie jeden będzie w jakich odstępach? Chyba takich. No, ale dobra. To w kolejnym odcinku, także wyczekujcie kolejnych odcinków, naprawdę, bo się opłaca. Eee, dobra, czy ja wam chcę coś tutaj pokazać? Eee, rozbudowywać się nie wiem, czy tutaj będziemy, czy jest w ogóle sens eee, rozbudowywać się. Ja bym trochę tą farmę zmienił. Eee, gdzieś założył farmę samego tego. Eee, a oprócz tego zrobił sobie gdzieś tutaj jakieś pojedyncze, bo to naprawdę ciekawie wygląda, wiecie? Naprawdę ciekawie to wygląda. Eee, dobra. Ja to chyba sobie pozmieniam eee, trochę wygląd. Tylko nie wiem jeszcze jak. Eee, może od przyszłego odcinka zaczniemy się tym e, robić. E, no przykro mi, że taki odcinek niestety wyszedł. E, no ale mam nadzieję, że i tak, i tak coś ci przekazałem, pokazałem e, i że taki odcinek też również może być. E, w kolejnym odcinku, o, to będzie niespodzianka, spróbujemy się zająć e, jedną z rzeczy, którą e, w sumie chcia-, chciałem się zająć od początku, kiedy powstała ta seria. Także zaczniemy się bawić w nowe rzeczy. No i co, ja mogę was tylko już zaprosić do kolejnych odcinków. Wyczekujcie jutrzejszego Osiris New Dawn. No i co, ja się z wami żegnam, ja byłem Simoon. Trzymajcie się, do kolejnego. Cześć!